Widziałeś to? Can I have McDonald's, <laughs> McDonald's combo? McDonald's combo, polecam na start. Zajebisty zestawik, two for you.
Ja z Bartkiem grałem ostatnio te duo, nie? I mieliśmy jakąś dziewczynę yy, na... Nie pamiętam, gdzieś tam mieliśmy, nie? No i graliśmy, ja go wyzy- ja nie wiedziałem, że to jest baba i się z nią tyrałem przez całą grę, nie? I później wpisałem jej nick w Google i patrzę, że to dziewczyna jest, nie? I napisałem tak na koniec: I'm sorry, I didn't know you was a girl.
<laughs>
Can I have your Snapchat? I ona napisała, że pisze ticketa do Riotu za seksizm.
Jak trafiłem Power of Evila, jak i Lulu miał, grał duo z Lulu, to zacząłem, to, to Lulu gra tragicznie, że macro game. Się całą grę do niej przypierdalałem, jeszcze do Poe ją go bronił, tam ją. I wiesz, ja tam się, była liryczna chłosta, napisałem, że Po jest krewetką po angielsku i tak dalej. I okazało się, że gram ze swoim młodszym bratem. <laughs> Ej, kupiłem sobie McDonald's combo z bomby. Thanks, Riot. Zagrałem dużo Teemo, to zajebałem sobie raz Irelią. I typu inwajdułem, stałem w krzaku, co nie zapomniałem, że nie jestem niewidzialny, się wyjebałem. <laughs>
Dawaj go, kurwa, dusimy, śmiecia. Dobra, już, już, już. No i dobrze, dobrze.
Raz, dwa, teraz! A!
Aj!
Kurwa! Zdodżował. Kasilka? <laughs> Jest kurwa kot na jebanej książce. <laughs> Siedzi sobie kurwa. Skakuj, bo mam dwójkę, mam dwójkę.
Wiem, wiem. Niko Xona.
O ja pierdolę.
Jebałem się. Myślałem, że już przeleciało twoje, wiesz? To nas flashowała tą Neko?
Ta.
Dobra, no to widzisz. Zabejtowałem ich.
Trzymaj.
No wejdzie tym Jarvanem, czy o co chodzi? Biorę killa.
Dwie asysty.
Oczywiście. I myślisz, że jakby mnie nie zabili, to by zostali na...
Zajebiście, o to chodziło.
To nie by nie zostali na tym mainie, tak?
No nie, no to było zajebiste.
No wiem.
A ja nie mam E jeszcze wziętego. Chociaż chuj to E. Tu jest.
Wiem, ale chciałem w Ezreala. Ty kurwa, dwa Ezreale.
Sorry. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ja zapominam, jakie ona ma spele!
Fuck.
Ty jakiś najebany jest ten Pio- Kuba. Ja zapominam, że ona ma ten. Bo ona ma ten... y, Neko Xona, ja myślałem, że ona nie ma tego. Wiesz, Snera, myślałem, że Soną gra. <laughs> Uważaj, uważaj, trzymaj się. No nie wiem czemu, no naprawdę mój mózg nie przyjął do wiadomości to, że ma Snera. Przepraszam.
Poczko, ja far, nic się nie dzieje, zajebiście.
Ty frizują, frizują.
Jebać ich.
Dobra. Dawaj, kurwa, idziemy ich dusić. Same, same.
Dostał. Tomek został, jak coś, nie bój się. Dawaj dalej. Ojej. Strałeś zbroję, co?
Ja sam takiego jednego, co kurwa nie obsrał zbroi.
Jakiego?
Taki kurwa koneser Yumi.
<laughs> No, no zmyliła mnie, bo Ezreala się zamieniła, no skąd miałem wiedzieć? Ezreal nie ma snera, no.
<laughs> Ja pierdolę, gdzieś jest, wiesz o tym. Weź ją tutaj, pierdalaj.
Nie, dojdą. Ja będę w Ezreala strzelał. Weź podejdź, to ją rzucę z ku, no.
Pierdalaj, ja far ninja podchodzę. Ty, że nie, nie grasz kurwa zakiem.
Uuu.
Mieli bota kampić, raz przyszedł i chuj, tyle skampienia. A może tutaj, czekaj.
Podejdź to.
Oj, sorry. My bad. O nie, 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 kurwa.
A, zabejtowałem, tylko spokojnie.
Jaki jesteś dobry, ja...
Widzę, że nawet ciebie nabrałem.
No już dwa razy mnie nabrałeś.
<laughs> Łącznie z tym to trzy. Ten G B już wali, co? Ten Ezreal. Pierdolona the carry difference.
<laughs>
No nie mogę, no nie odchodź, jak rzucam kół!
Sorry. Kurwa, to nie ma psterów!
<laughs>
Nie podchodzę teraz, uwaga. Dobra, mogę podejść, jak chcesz lekko. Chociaż...
Nie mam, nie mam many.
Dobra, to, to jebać, to jebać, czekajmy. Widzisz, kurwa? To jest taki psychopata jebany. Przecież to jest takie flipowanie gierki.
Ziomek ma Neko i Sona nick, no rozumiesz?
No ja wiem, a to jest tak...
O!
A, kurwa.
Come bot! Please gang!
No flash, o ja jebę.
Ty, kurde, postać mi się zlagowała. Dobra, mamy dwóch. Dawaj! No jaj. Ci mi bąka w pizdy, frajerze. <laughs>
<laughs>
Sadana, mamelo. <laughs> Oj! Nice, game play!
Skurwysyny, karthus bot. <laughs>
<laughs>
Typ mi pisze R, znak zapytania, ja piąty level miałem, kurwa, jak zginąłem. Dopiero jak ty zabijesz Eko, to mi szósty wleciał, a ty, ty... R. O ja jebę.
Spokojnie. Straszne kurwa noby.
Ja pierdolę, co są chujowi, co? Ty myślał, że mnie złapał, ja zbejtowałem go.
Ty tepujesz czy co?
Nie, napierdalam bombę. Dobra, mogę...
Uuu.
To patrzę?
Nie tepuj, nie tepuj, useless.
Dobra, to jest, to jest ten.
O chuj. Ucieknę, a ty? No podejdź!
Ja mam...
Co on robi? No zabijamy wszystkich!
Przecież ja tam zrobiłem dziesięć kurwa miliardów damage, rozumiesz?
To się zgadza, ja, ja też, ja też. No podejdź, podejdź!
<laughs> Co za tarcza profesjonalna!
Kurwa, no tak gaszę przecież.
Ale że typy stały w mojej pasywce? Nie, no to jest pojebane combo.
A że ten Jarvan się bał po mnie podejść, jak my tu pentakilla mieliśmy?
Masakra, co?
Szczur.
E, co kupić drugie? Chuj, kupię książkę. Ja idę w Medjaję czy książkę? Nie, tak.
Wojna chyba.
Wojda? No chuj mi Wojtek sobie idę do pekiem.
No nie wiem.
Chuj, nic nie kupuję.
<laughs> Farm kurwa, no aż będziesz miał full.
<laughs>
<laughs> Wtedy wszystko kupić. Dobra, Medjay skoro.
O ja jebę.
Uważaj, bo tam będą od dołu jeszcze ciebie.
Jeszcze kurde mam solo, stary.
Nie wiem co. <laughs> Jeszcze Panteon zszedł.
Zerkała Panteon. Ja mam tu peka z tobą. Kupuję się, lecimy?
Ale ona nie wie, że ona ze mną zabije pięciu, czy o co chodzi? Czy oni też nawet nie mają? No dlaczego nie podszedł?
Ja pierdolę, dodżuję ten krab, czekaj. No jebany, jak ja Dobra, mam go. A Kijana ma game knowledge, ja pierdolę, zazdro. Chciałbym mieć tyle wiedzy na temat League of Legends.
Parutuję go i nie zerkuję.
Nie wiem. <laughs> Aaaa! Lamusy! Nie powinienem tędy iść, bo mogę się wyjebać. W ogóle ja nie gram Ravenous Huntera, tylko Ultimate Hunter. Na częstsze, na częsterki. Ja mam cały item za trzydzieści złota. Ale nie chcę ryzykować. A czekaj.
Ze mną możesz, no oni na Drake'u byli.
No już.
No ale kurwa, podchodzimy pod Turenta. Zgasimy Bernito legendę.
Bernie to Legend.
No zero emera ma. Ja mam merkę.
Trzeba jeden seteny, Paweł. Kurwa. No widzisz jak zdodżało, dobry jest, co?
Nie będzie się flashował.
Ja sobie biorę tego. To dla mnie. Kurwa.
Kurwa, te kraby jakieś na skryptach są chyba.
Czekaj. Czekaj. Jestem zajęty.
O kur... Uff. Uff.
<laughs> Asysty lecą, kurwa, i staki na medżajce, co?
No a u mnie no. Specjalnie tylko kilka nacisłem. Może jeszcze tutaj będzie?
Aloro.
No je.
Jeee. <laughs> Zajebista robota, Jafar. A przez to, że, że, że wiesz, te typy grają, pocą się, kurwa, ty, typ daje tipy tą Kijanom. You can't one v one rice! A karthus, no zajebiście. A ja czy też Medjay bym nie kupił, ale będę się chciał wypierdalać. Tu są chłopaki.
Siema.
Mogę prosić o nia?
Dasz masz pitka?
No.
Pierdolę się to. No fear, no fear.
Lecę, kurwa, lecę, kurwa, do przodu.
O chuj, ty, podejdź, podejdź, no podejdź! Nie mogę, jakim szczurem jest ta Kijana?
Zabiję jeszcze Niko. Kiana, you need to let Yuumi jump on you so she can survive. Powiedz Jafarowi, że powiedział U W. Wow! Ale dojebane!
Kurwa, uważaj na klawiaturę, bo zaraz się cała wyklika. Podejdź do ściany, to cię wyleczę.
O kurwa, nie zauważyłem, że ten.
Come, what are you scared of?
Pałpy, kurwa, Yuumi!
Dobra, kurwa, jadę go.
Ja pierdolę, zajeba...
Jaj, jaj, jaj.
A mówili, że kurwa wiedza nie boli, jak mu z książki wyjebał, to nie było co zbierać. O, patrz, Darius! Wow. You destroyed them with words.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, Liga Legend jest super grą. Chłopak na Ezrealu coś tam pisał do ciebie, a widzisz, teraz już nie jest taki kurwa rozmowny. Jak dżunglę, patrz! Jak Zakiem. Dwa kampy naraz, pog. Dobra, on za chwilę tego, on za chwilę czapkę. Ej, Jafarek? Jafarek?
Idę, idę, idę. Co ty kurwa, frajerze? Dawaj, wbiegaj.
O, mówię, że gdzie się wykurwia.
<laughs>
Go nasz, go nasz raz.
Nie mów tak, księżniczko.
Przepraszam. Krzyknął, kurwa, sterylizowany. A se przypierdolę Erken. Ojej, za szybko. No nie, dobrze. Let's go! A zapierdalam. <laughs>
O chuj.
O. A jaki ma game knowledge, widziałeś? Zabrał wave'a.
Ko?
Wave'a zabrał Eko. A, za ty z książki.
Nie gra w czwartej dywizji niemieckiej albo coś.
<laughs> O, każę Polaka reportować, nigdy. Braci z Polski nie, re nie reportujemy. Muszę za chwilę jakąś erkę zajebać młodzieżową. O, daj kilka, za wszystko ci dam. O, nawet dwa.
Ale jebło. <laughs> To kurwa super gameplay.
<laughs> Tu chyba boosterzy jacyś, ale karthus Yuumi. Nie, to trzydziestoletni Access Player i Matryk Zaka. <laughs> Masz został, co nie?
No mam, mam, nie bój się. Kurwa, kurwa, klędza ci dałem.
<laughs> Kurwa, nie trafiam tych bomb!
<laughs> Dawaj z autoataką go napierdalaj, szybciej będzie.
A, przetraf ten, ja, ja, ja nie mam włączone, czy mam? O, włączyłem, E, dobra. A rozjebałem tego z Reala, nie wiem, co się dzieje. O, trafiłem bombkę. Ten kurwa, re refleks serwera brazylijskiego poleciał. Wale tibijskiego to jest hita, mordeczko. Dawaj na mnie, cześć. O kurwa, nie pokazali się to jest hita tibijskiego nawet.
Biegaj. No biegaj tam, no.
Po co? Zabijam sobie jednego i idę. Kada, kada. Wow, nice. Zawsze wiedziałem, że nasz duo bot ma potencjał.
<laughs> Ja już chyba nie gram, Kuba.
Mówisz, że już z całej siły witalne ten gameplay Yumi się, się wziął.
Tak. <laughs> Teraz się zmęczyłem.
Nie, rozumiem, rozumiem. Can you let us botlane, we are duo.